Witam, dzisiaj pokażę, jak zmienić nazwę Wi-Fi oraz hasło na routerze Connect Box od U P C. Żeby to najpierw zrobić, trzeba się do niego zalogować. Hasło do logowania mamy na spodzie modemu. To jest hasło do logowania na modemie, strona modemu, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka zero kropka jeden. W tej chwili modem się nazywa U P C coś tam, coś tam, hasło jest jak widzicie. Zaraz pokażę, jak to zmienić w prosty sposób oraz jak włączyć tryb Bridge, jeśli nie chcemy korzystać z modemu U P C, tylko z własnego routera. Mamy podłączony komputer już z routerem po kablu Ethernet. Tu widzimy, że jest ta sieć U P C, na razie się tak nazywa. Wejdziemy na stronę modemu, tam sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka zero kropka jeden. Wita nas menu, wybieramy język polski. Wpisujemy te hasło, co jest na modemie. Czyli możemy sobie nowe hasło wymyśleć. Wpiszemy po prostu o, coś nowego. Takie proste. Pierwsze z brzegu. Porada dnia. To od razu możemy zmienić nazwę i hasło, ale my chcemy, żeby osoba, nazwa były dwie różne nazwy. Osobna dla dwa i cztery, osobna dla pięć gigaherców. Jeszcze raz proszę o hasło. Tu mamy od razu skonfiguruj sieć bezprzewodową. A, to jest ten menu, co ten, to nie chcieliśmy. Ustawienia zaawansowane sieci Wi-Fi.
Bezpieczeństwo. I tu mamy osobną nazwę dla dwa i cztery, niżej dla piątki. Czyli wchodzimy na stronę modemu, hasło, ustawienia zaawansowane, bezpieczeństwo i zmieniamy Telkab dwa przecinek dwa kropka cztery, Telkab pięć gigaherców, o, miała być piątka, pięć gigaherców. Hasło jakieś proste wybierzemy na początku. dwa, trzy, cztery, ten. To samo damy dla piątki. Krzyczy, że jest za łatwe, to jeszcze damy wykrzyknik. Czyli jedna sieć się nazywa Telkab dwa cztery, druga Telkab pięć gigaherców. A jeszcze za łatwe hasło. Hmm. To wpiszemy telkab dwa cztery kropka p l. Dobrze, mamy dwie sieci. Nowe hasło, zapis zmiany. Dobra, zmiany zostały zapisane. Patrzymy, czy się pojawiły sieci. Mamy Telkab dwa cztery, a piątka się jeszcze nie uruchomiła. O, jest, jest Telkab pięć, Telkab dwa cztery, to podłączymy się do... Sprawdzimy, czy działa. To było telkab dwa cztery kropka p l. Połączono. Wyłączymy kartę sieciową LAN. Dobra, działa teraz po Wi-Fi. Dobrze, ponownie włączymy kartę LAN i zmienimy tryb I zmienimy tryb na bridge. Czyli podłączymy się teraz kablem Ethernet znowu. Wejdziemy na ustawienia modemu i zmienimy na tryb bridge. Jak modem jest w trybie routerowym, to świeci się dioda na biało, jak w trybie bridge, to będzie się piliła, świeciła na zielono. Dobrze, jesteśmy podłączeni do modemu kablem Ethernet. Wpisujemy jeszcze raz hasło, żeby wejść na ustawienia routera. Connect Box. I tu wystarczy kliknąć tryb pracy modemu. Wybieramy tryb modemowy. Zamiast routerowego klikamy zapisz zmiany. I teraz modem, modem się będzie resetował. To zajmie około dwóch minut. I my sprawdzimy, czy jest tryb bridge. Widzimy, że zmienił dioda na kolor zielony. Teraz jest modem w trybie bridge'owym. Sprawdzimy, czy jesteśmy na komputer I P z klasy publicznej. Dobra, patrzymy. Szczegóły. I P jest nie sto sześćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem, tylko osiem dziewięć, coś tam, coś tam. Jest publiczny. Tylko teraz trzeba pamiętać, że przy podłączeniu routera trzeba modem zestartować prądowo, bo inaczej nie będzie internet działał na, przez router. Bo modem pamięta tylko jeden M A C adres urządzenia. Zobaczymy, jak prędkość jest teraz po kablu. Bezpośrednio. Mamy łącze czterysta na czterdzieści. Jest wszystko w porządku. To możemy też spokojnie podłączyć teraz router. Na dzisiaj to tyle. Miłego dnia życzę.